Wśród wierzących Żydów istnieją takie różne sekty. Właśnie są właściwie sekty, są takie ruchy, tak jak u nas Światło Życie, powiedzmy, tylko one są znacznie bardziej wyodrębnione z tego normalnego nurtu religijnego. Taka sekta z reguły, no, ona ma takiego cadyka. Cadyk to jest taki rabin, ale specjalny, obdarzony specjalną charyzmą, który ma tam własne pomysły. Niesprzeczne oczywiście tam z Talmudem i Torą, ale ma własne pomysły, rozwija je twórczo. No i on jest tym guru, tym cadykiem dla hasydów. Ci członkowie sekty nazywają się hasydzi. No i takich sekt jest bardzo dużo i mają bardzo różne, bardzo interesujące koncepcje. Na przykład jest kilka sekt, najbardziej znana jest Neturei Karta. Otóż Neturei Karta to jest żydowska sekta, która uważa, że zgodnie z Pismem Świętym państwo Izrael powinno powstać dopiero po przyjściu Mesjasza na ziemię. A ponieważ Mesjasz na ziemię nie przyszedł, to w takim razie państwa Izrael nie powinno być. I należy je po prostu zniszczyć. W związku z czym sekta Neturei Karta, hasydzi z tej sekty, w ogóle do Izraela starają się nie przyjeżdżać. Jeżeli są, to nie wolno im korzystać z żadnych usług państwa Izrael, nie wolno im się ubezpieczać w Izraelu, prawda, nie wolno im, no, absolutnie nie mają tej styczności z Izraelem. A w ogóle to lat temu chyba 20 główny cadyk tej sekty pojawił się u Chomeiniego, imama w Iranie, i zażądał ni mniej, ni więcej, tylko żeby Iran użył tam broni i zniszczył Izrael, no bo istnienie Izraela jest sprzeczne z Pismem Świętym. Tak jak Państwo widzą, są bardzo różne tutaj sekty i w Izraelu rząd, który się nazywa prawicowym, ta prawica w Izraelu to jest całkiem co innego niż w Polsce słowo prawica, ale no, to trochę jest zbliżona, no to nie może powstać bez udziału kilku właśnie ważnych takich hasydzkich sekt w Izraelu. No mówię, są ortodoksi, niekoniecznie, że oni tam hasydzi, są to po prostu ortodoksyjni Żydzi, są bardzo porządni ludzie. Na przykład widziałem reportaż o takim właśnie Żydzie, który ortodoksie, który ma 13 dzieci. I zupełnie jakby był u nas, prawda? Oświadczył, że nie chce być ubezpieczony, nie płaci ubezpieczenia, za co go pakują z reguły do więzienia. On nie bierze żadnych świadczeń, ma 13 dzieci, żona urodziła wszystkie dzieci w domu bez państwowej opieki lekarskiej, której nie przyjmuje. Oczywiście jak potrzeba, to lekarza prywatnie zamawia, prawda? Utrzymuje te dzieci, to mu podatki jakieś łupią straszne i niszczą faceta, ale to jest taki bohater. No, To jest bardzo porządny Żyd, jak widać. Są bardzo, bardzo porządni Żydzi ortodoksi, którzy się nie mieszają tam specjalnie, żadnego tam socjalizmu nie budują w odróżnieniu od tego, co jest w Izraelu. I oczywiście nie chcą, nie dbają o państwo Izrael. Oni mają coś na kształt autonomii w Izraelu. Ich się nawet do wojska nie bierze, jeżeli idą do chederu, do szkoły religijnej. I proszę Państwa, to jest taka osobny kawałek Izraela, z którego sobie ludzie czasami nie zdają sprawy. I na przykład gdyby Arabowie przyszli wrzucić Żydów do wody, to ich by ocalili. No, ci ortodoksi, oni są nieszkodliwi zupełnie, są bardzo, bardzo porządni, zwykli ludzie. I wśród tych sekt właśnie jest ta sekta Chabad-Lubawicz, która sobie paliła te świece, które bohatersko wielce czcigodny poseł Grzegorz Braun wziął i zgasił. Otóż ja w ogóle sektę Chabad-Lubawicz z dawnych czasów pamiętam, ja ją bardzo lubiłem, to byli tacy mili, sympatyczni ludzie, przyjeżdżali co roku tam do Lubartowa czy gdzieś, no bo oni w ogóle, ta sekta Chabad-Lubawicz, to jej miejsce narodzenia jest w Rosji, ona się musiła w dzisiejszej Rosji, no ale tam do Rosji mieli jakieś trudności, to był Związek Sowiecki i tak dalej, więc oni się przyjeżdżali do Polski, tutaj też tam mieli jakieś związane ze swoim sektą i oni mieli, to była taka sekta, że tak powiem, dziedziczna, byli rabini, tam 7 rabinów po kolei było, z ojca na syna to przechodziło. I to też była sekta, która nie uznawała państwa Izrael, nie aż do tego stopnia, żeby go nienawidzieć, ale na państwo Izrael patrzyła bardzo krzywo, bardzo krzywo i to byli bardzo mili, sympatyczni ludzie. I teraz, co się stało z tą sektą? Ja to nie mogłem zrozumieć, że kolega Grzegorz Braun tak na nią strasznie najeżdża. Okazuje się, że umarł ostatni rabin z rodziny Schneersonów, prawda? Umarł i nie zostawił następcy. W związku z czym powstała jakaś demokracja i ta sama sekta zaczęła się rozwijać w kierunku nacjonalistyczno-socjalistycznym i została najwyraźniej przekupiona w ten czy inny sposób przez państwo Izrael i nagle ta sekta, która była antyizraelska, nagle czytam z przerażeniem w internecie polskim, że cadyk, warszawski cadyk tej sekty oznajmił ni mniej, ni więcej, że armia Izraela to jest najbardziej humanitarna armia na świecie. Tak humanitarnej akcji to nie ma nikt. Więc szczerze mówiąc, Szczerze mówiąc, przy takich informacjach, które dochodzą od tej sekty, no to trudno do tej sekty mieć pozytywny stosunek. I nie bardzo rozumiem, dlaczego ta sekta, która notabene w ogóle w Polsce nie jest zarejestrowana, ta sekta sobie przychodzi do Sejmu i sobie w Sejmie, prawda, ustawia te hanukowe świece. Co, prawda, jest trochę prowokacja, no bo jak ludzie, którzy twierdzą, że w Izraelu jest najbardziej humanitarna akcja na świecie, w momencie, kiedy Izrael już zdążył zabić prawie dwa razy tyle ludzi, ile Rosjanie zabili na całej wielkiej Ukrainie, to oni w jednym dwuwymiarowej Gazie zabili już więcej ludzi, prawda? I ta najbardziej humanitarna armia, prawda, zabija ludzi, a my tu mamy tutaj święto świateł, prawda, radośne święto świateł tutaj święci w Sejmie. No, trudno się dziwić, że niektórych ludzi szlag trafia i używają gaśnicy, żeby te światła triumfu trochę tam przygasić. To jest po prostu prowokacja. Ale jeszcze raz mówię, przykład sekty Chabad-Lubawicz pokazuje, co się dzieje z bardzo porządną organizacją, gdzie nagle niknie ustrój monarchistyczny, niknie no, i pojawia się demokracja. I z tej porządnej sekty zrobiło się to, co jest z niej teraz. Smutne, proszę Państwa, smutne, ale niestety postęp podobno jest nieubłagany.